I na to wszystkich wpierdol do jednego pomieszczenia i ty jesteś jebanym debilem, bo nie wiesz, jak się rozmnażają lancetniki. I teraz posłuchaj, oprócz tego nie wiesz, co się dzieje z twoim ciałem, ponieważ kurwa zaczynasz dojrzewać. Chłopakom zaczynają rosnąć, kurwa, dziewczynom zresztą też, włosy w śmiesznych miejscach generalnie, chłopakom wypierdala testosteron, więc zaczyna się szarpanie gnoja, kurwa, generalnie, czego nie jesteś w stanie ogarnąć, bo chłopacy mają takie uderzenie testosteronu i dojrzewanie to jest tak mocne, że masz jednocześnie rosnącą agresję łącznie z popędem seksualnym, łącznie ze wszystkim, co się dzieje, że to życie jest jakieś popierdolone, nie wiesz, co się dzieje, do tego zaczynasz się pocić i śmierdzieć, do tego ci wypierdalają syfu na ryju, do tego wyglądasz jak ożgol, bo masz stopy większe niż resztę ciała, tak więc kurwa, twoje ciuchy zaczynają kurwa, rosnąć, kurwa, zaczynasz je zrzucać z siebie jak wąż skórę, ponieważ to wszystko tak szybko rośnie, nie? Do tego masz problemy w domu, bo starzy się kłócą, bo nie ma pieniędzy, bo ktoś ciebie nie odebrał. Do tego kurwa, przychodzi ten czas w życiu, kiedy człowieku dziadkowie zaczynają umierać i tak dalej i to wszystko. I na to wszystkich wpierdol do jednego pomieszczenia i ty jesteś jebanym debilem, bo nie wiesz, jak się rozmnażają lancetniki.